Właśnie już we wtorek wróciliśmy z Arabii Saudyjskiej, no, z której wracam po prostu tak, jak sobie założyłam, z upragnionym złotem.
No właśnie, trenerze, jak rozmawialiśmy ostatnio po e, Igrzyskach Europejskich, to mówiliście, że cel jest jeden, polecieć na World Combat Games, zdobyć złoto. No i trzeba powiedzieć, że ambitnie, zgodnie z planem, cel zrealizowany.
Tak, na Igrzyskach Europejskich mieliśmy najlepszą ósemkę z Europy. Tutaj wiadomo, że były osoby najlepsze ze świata. Kwalifikacje można było uzyskać tylko poprzez wygranie bądź dostanie się do finału Mistrzostw Świata, więc to była czwórka naprawdę najlepszych, najlepszych z najlepszych, prawda? Dodatkowo eksperymentalny system, który tutaj wprowadzono, przez to, że tylko czwórka była zawodników, to był system dwóch porażek, a więc osoby, które odpadły dopiero w drugiej walce, odpadły z turnieju. Mieszanie straszne, nie za bardzo na początku wiedzieliśmy, o co chodzi w tym systemie i założyliśmy, że lepiej nie przegrywać, tylko lepiej po prostu iść do przodu, wygrać wszystkie trzy walki, bo z tymi kombinacjami, zmianami wygranego z przegranym, potem kto walczy w następnej walce, naprawdę dużo zamieszania było. Szykowaliśmy się na Amerykankę, aktualną mistrzynię świata, kiedy Martynka walczyła o pas zawodowy mistrzyni świata w Głogowie, potem właśnie Igrzyska Europejskie, no odpuściliśmy Mistrzostwo Świata. Te dwie imprezy tutaj były dla nas ważniejsze i właśnie te dziewczyny podczas Martyny nieobecności zdobyły złoto i srebro, Amerykanka i Meksykanka, no i na tą Amerykankę się szykowaliśmy. Tak wyszło, że Amerykanka przegrała z Meksykanką, no i, i to dwa razy podczas tych mistrzostw, natomiast Martyna wygrała dwa razy z Meksykanką. Oprócz tego wygrała jeszcze z reprezentantką Arabii Saudyjskiej. Tak jak powiedziałem, no, dziwny system, to wszystko z, nam przewrócił nasze przygotowania, aczkolwiek to, co przygotowaliśmy na Amerykankę, e, również działało na Meksykankę. E, doświadczona zawodniczka, bardzo doświadczona, e, dużo więcej walk zawodowych e, niż Martyna. E, ogólnie no, nie było tam słabych zawodników. E, na takich zawodach naprawdę trzeba liczyć się z tym, że każda walka e, to jest na światowym poziomie, na takim najwyższym. Ale też nam pokazało to wszystko, że no Martyna jest o krok, rok, o krok dalej przed wszystkimi dziewczynami. To one muszą do niej równać, muszą e, za nią gonić. E, jesteśmy już na takim etapie, że naprawdę idziemy teraz mocno w karierę zawodową. E, chcemy tych nowych wyzwań, największych organizacji na świecie i, no i to jest nasz cel teraz.
No właśnie, Martyna, tak jak czytałem te relacje na czy to profilu P Z Muay Thai, czy e, Legion Głogów. E, było szykowanie się mocne pod Amerykankę, jednak Meksykanka zaskoczyła i trzeba było się przestawić na te ostatnie dni. Ciężkie to było zadanie, czy jednak ten poziom wytrenowania, tak jak trener wspomniał, był na takim poziomie, że gameplan było łatwo z-, zmienić?
E, tak, e, no tak jak tutaj trener wspominał, e, nasze całe przygotowania były robione właśnie głównie pod Amerykankę, z racji tego, że uważaliśmy, że jest ona najlepsza, więc e, pewnie to z nią przyjdzie mi toczyć takie najcięższe boje. E, była ona wysoka i mańkutem, dlatego ten game plan pod nią musiał być troszeczkę specyficzny. Natomiast Meksykanka warunkami fizycznymi była do niej bardzo podobna, a więc jedynie co musieliśmy zmienić, to to, że ona stała już w tej normalnej pozycji, była praworęczna, więc po prostu nie robić pod tego mańkuta. Ale ten poziom wytrenowania też wydaje mi się, że był na takim wysokim poziomie, że na bieżąco wiedzieliśmy, co robić, co zmieniać. Nawet po tej naszej pierwszej półfinałowej walce z Meksykanką gdzieś tam obejrzeliśmy walkę i dodaliśmy kilka rzeczy na, na walkę finałową. Zobaczyliśmy, co wchodzi, co nie wchodzi, co dodać, gdzie przeciągać i przedłużać te akcje.
No właśnie, na pewno to skupienie się na e, Muay Thai wyszło na dobre, ponieważ e, no, wszystko, co można było zdobyć, to udało się zdobyć, no oprócz tego Mistrzostwa Świata, jednak e, tak jak tutaj trener wspomniał, było trzeba wybrać albo pas, tak, albo Igrzyska Europejskie, albo Mistrzostwa Świata, bo wiadomo, że wszystkie te, e, te turnieje ciężko pogodzić, jednak koniec końców na World Combat Games zmierzyły się wszystkie te najlepsze, no i okazałaś się po raz kolejny najlepsza.
Tak, zgadza się. Po raz kolejny najlepsza, tym bardziej e, tutaj mnie to bardzo cieszy, ze względu na to, że to jest impreza taka raz na cztery lata. E, no i tak jak e, wspominaliśmy, jest tutaj się zakwalifikować ciężko, no, trzeba zostać e, mistrzem świata bądź wicemistrzem, a no tak jak wiemy, trzeba przejść do tego też długą drogę, także no tym bardziej jest to dla mnie jeszcze większy sukces, że mogłam kolejny raz tak pokazać, udowodnić, że e, jakie by dziewczyny nie były dobre, to, to dalej potrafię nad nimi wygrywać.
No właśnie, trenerze, i też y, przechodząc, zaraz y, oddam, <laughs> że tak powiem, głos, y, przechodząc do, do pana, no też pewnie jest w jakiś sposób duma, tak, że e, po raz kolejny zawodniczka e, zdobywa złoto na tym najwyższym światowym poziomie, udowadnia, że ta praca, która jest e, robiona, jest e, najlepsza, ale też nie tylko Martyna, ponieważ inne zawodniczki z waszego klubu również e, świętują sukcesy, szczególnie w tych kategoriach juniorskich.
Tak, nasze juniorki zdobyły no niecały miesiąc temu dwa medale, srebrny i brązowy na Mistrzostwa Świata Juniorów i, i kadetów. Nadia Moździoch brązowy medal, Jagoda Stachaczyk srebrny.
No, dziewczyny jakby korzystają już teraz z mojego doświadczenia, czyli to, co przez tyle lat, że tak powiem, nauczyłem się robić z zawodnikami pod, pod dany turniej międzynarodowy, czy ten, właśnie te najlepsze turnieje, to kształcenie od początku, no kiedyś zupełnie inaczej wyglądało, dzisiaj zupełnie inaczej wygląda. Z roku na rok ja jestem coraz bardziej doświadczony, coraz lepszym trenerem, no jak każdy w swojej dziedzinie staram się być jak najlepszy, a więc wyciągam wnioski z tego, co z tej pracy, którą dotychczas wykonałem. Widzę, które rzeczy w szkoleniu no, dają efekty większe, które mniejsze i tak jak powiedziałem, no, dziewczyny młode, ale bardzo szybko idzie je wykształcić w odpowiedni sposób, prawda? Tak jak powiedziałem, jestem od wielu lat trenerem kadry, najpierw K jeden, low kick w Polskim Związku Kickboxingu, teraz w Polskim Związku Muay Thai. I tak jak powiedziałem, no, jestem na mnóstwo, odwiedziłem wiele krajów, jeżeli chodzi o te turnieje.
Mhm.
Widzę cały czas, jak te trendy się zmieniają, co trzeba, w którym kierunku właśnie, tak jak powiedziałem, iść ze szkoleniem. No i fajnie, że teraz są takie dziewczyny też, które można szlifować, można szkolić, tak jak Martynę. Martyna przeszła tą drogę od, od kadetki, była już w finałach Mistrzostw Świata i w kickboxingu, w K jeden i w Muay Thai, potem junior, potem senior. W seniorach tak naprawdę zdobyła najwięcej. To wszystko, te, tak jak podobnie przy dziewczynach, te starty międzynarodowe dały efekt właśnie już kiedy Martynka weszła w grono seniorów. Tu mówiliście przed chwilą o, o tym, że Martynka odpuściła ten, ten Mistrzostwo Świata w tym roku. Tak, ale, ale rok temu za to zdobyła, więc w tym roku nie, nie było to nam tak potrzebne. Mieliśmy już kwalifikacje, tak jak powiedziałeś, skupiliśmy się na pasie, na Igrzyskach Europejskich i koniec końców te Combat Games, tak jak powiedziałeś, najlepsze się spotkały. No i fajnie, że to wszystko się tak układa. Juniorki czy kadetki w klubie mają też o, starszą koleżankę, mają z kim robić na tym najwyższym poziomie. Wiedzą, do czego dążyć.
Kogo obserwować przede wszystkim.
Dokładnie. Obserwować, no i, i też robią razem z Martynką treningi, więc trenują, sparują. Zawsze lepiej, tak, tak samo jak w biegach, zawsze lepiej gonić tego lepszego, prawda? Lepsze czasy się uzyskuje, bo jeżeli jest się słabszym, no ma się takim biec, prawda?
Mhm.
Jeżeli jestem pierwszy, a to zwalniam, no bo po co? Nie muszę nikogo gonić. A tutaj te młode dziewczyny rzeczywiście gonią za Martyną, no i widać efekty.
No tak, Martyna, tak obserwując World Combat Games, tak jak rozmawialiśmy przed wejściem do studia, było szesnaście dyscyplin, może nie dyscyplin, ale szesnaście rodzajów sztuk walk. To jednak to Muay Thai wyróżnia się w pewnym sensie na tle innych. W każdej innej dyscyplinie zawodnicy wchodzą na ring i walczą, tak? W Muay Thai jednak widać, że cały czas ten szacunek trzeba oddać tańcem, tak? Więc no, Muay Thai jednak jest taką wyjątkową dyscypliną.
Zgadza się, Muay Thai no, jest naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowe, ze względu na to, że tutaj, no, tak jak gdzieś tam wspomniałeś, nie wchodzi się do ringu, walczy i wychodzi, tylko wydaje mi się, że jest to coś więcej. A te wyjście, szacunek, kiedy trener nakłada nam mongkon na, na głowę, wai kru, a więc ten czas, kiedy można oddać jakby szacunek i hołd swojemu przeciwnikowi, swojemu trenerowi, e, wszystkim jakby innym zawodnikom, wszystkim sędziom. E, no i zaczyna się dopiero ta walka, więc to wszystko wydaje mi się, że tak połączone ze sobą daje taki naprawdę efektowny obraz. E, super przede wszystkim walki mocnej, ponieważ każda walka to jest po prostu wachlarz przeróżnych technik i łokcie, kolana, clinch i, no i pokazuje taką duszę wojownika.
Właśnie też dodatkowo ta walka w klinczu to jest coś, co odróżnia od tych sportów stójkowych.
Tak, tak. To jest to, to coś właśnie, co odróżnia. E, przez to wydaje mi się, że walka jest dużo bardziej e, no, widowiskowa e, i też e, fajnie jest jako kibic oglądać coś więcej, czyli ten taniec, widzieć to, jak zawodnicy po prostu się szanują, że po, po trzech mocnych rundach, kiedy bili się tak naprawdę na śmierć i życie, żeby gdzieś tam wyszarpać to zwycięstwo, a później jest oddawany ten szacunek, a to przytulenie się z przeciwnikiem, podziękowanie sobie, przeciwnemu sztabowi trenerskiemu, to jest naprawdę piękne.
No tak, i chyba też w Muay Thai to jest, chyba że mnie poprawicie, jedyna dyscyplina, gdzie można mieć coś poza spodenkami, ochraniaczami, tak? Ponieważ często zawodnicy mają jakieś opaski na ramionach, czy, czy też nie wiem, czy można walczyć na, na głowie, ale chyba, chyba nie.
Nie, nie.
Ale opaski na ramionach można mieć.
Praczaty, tak jest, tak to się nazywa. Jak najbardziej, natomiast mongkon e, zakładamy przy e, Wai Kru i trener zaraz po Wai Kru nam ściąga, zakładamy kask, e, no i dalej do walki.
Mhm.
Podobnie jest w walkach zawodowych. E, ten mongkon e, jest obecny na początku.
Tak to mogliśmy widzieć w walce o pas w Głogowie.
Tak jest, tak jest, tak. A więc
Tylko tam nie trzeba było zakładać już kasku.
dokładnie, tak jest.
<laughs> Ani ochraniaczy.
Ale, ale ten początek jest jeszcze w mongkon, kiedy e, zawodnicy się spotykają, e, witają ze sobą, kiedy tańczą Wai Kru, natomiast potem e, trener zdejmuje, no i zaczyna się walka. Mówi się już o szacunku, e, o tych zasadach w Muay Thai.
Pięć podstawowych takich filarów Muay Thai to jest właśnie szacunek, honor, fair play, samodoskonalenie i tradycja. To jest taki pięć, tak jak powiedziałem, filarów, na którym opiera się cały ten sport i rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, to jest troszeczkę inny sport niż wszystkie inne. Mimo tej brutalności całej w, w ringu i tego, no wiadomo, możemy uderzyć kolanami, łokciami, rzeczywiście chodzi o tą destrukcję w walce, natomiast no, ten szacunek, honor jest jakby obecny całościowo, na każdym kroku, to jeszcze już na samym treningu. Walka jakby to jest taki, taka wisienka na torcie, ale nigdy tam, no to nie są freak fighty, to nie jest jakaś taka inna bójka, że tak powiem, pod sklepem.
Oczywiście. <laughs>
Rzeczywiście tutaj szacownicy, zawodnicy bardzo się szanują nawzajem. Mimo brutalności, mimo tego, że się nokautują, nigdy, nigdy nie ma jakiejś złej krwi po, poza ringiem.
Zawodowy sport jednak chyba tym się odróżnia od, tak jak <laughs> trener wspomniał, freak fightów, że w dziewięćdziesięciu procentach szacunek między zawodnikami musi być.
Może inaczej, nie zawodowy sport, a odrębne dyscypliny. No, troszeczkę to w złym, w złą stronę idzie w Polsce.
Mhm.
Za dużo tych organizacji powstaje, które no, niestety tego szacunku nie widać na żadnym kroku.
Mhm.
Począwszy od tych przygotowań konferencji, skończywszy na walce, no, wydaje mi się, że to nie jest dobry przykład dla młodzieży.
No na pewno lepiej pooglądać te, te, te profesjonalne, e, że tak powiem, gale, które, no wiadomo, swoją e, medialną otoczką może tak nie potrafią przyciągać, ale jednak sportowym zaangażowaniem, szacunkiem to na pewno.
Oczywiście.
E, Martyna, mistrzostwo, Igrzyska Olimpijskie, e, Igrzyska Olimpijskie, Igrzyska Europejskie zdobyte, e, World Combat Games, e, w tamtym roku Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy, pas zawodowego mistrza e, w Muay Thai. Co dalej?
<coughs> Przepraszam.
Bo ciężko znaleźć wyzwania. <laughs>
<clears throat> E, tak, e, tutaj wszystko, co mieliśmy zdobyć w Muay Thai, co sobie założyliśmy, <clears throat> zostało już zdobyte w tym roku. E, a więc teraz e, troszeczkę przerwy dla mnie, regeneracji. E, no i już e, wydaje mi się, że idziemy w stronę tego zawodowstwa. E, Chcemy już toczyć coraz więcej zawodowych walk, troszeczkę odejść od tych amatorskich zawodów. Z racji tego, że no, tak jak powiedziałam, tutaj większość tytułów po prostu zdobyłam. Mogłabym je bronić, wiadomo, natomiast <clears throat> no, wiążę z tym sportem swoją karierę, swoje życie, a więc musi to też dawać mi jakieś pieniądze na, na życie.
Mhm.
E, także idziemy w stronę zawodowstwa, już razem z naszym menadżerem gdzieś tam dogadujemy federację, e, gdzie pójdziemy, czy stricte zawodowe M M A, czy jeszcze będziemy łączyć te M M A z jakimiś zawodowymi startami w K jeden, w Muay Thai. E, no zobaczymy, toczą się gdzieś tam rozmowy, e, jesteśmy w stałym kontakcie i, i będziemy decydować.
No właśnie, trenerze, bo Można powiedzieć, że Muay Thai to jest, e, tak jak wspominaliśmy, łokcie, kolana, klincz, e, mocna walka w klinczu, więc już jest tak jakby z tych wszystkich sportów stójkowych coraz bliżej tego M M A, tak? Bo wystarczy dołożyć, e, ten parter. No i chyba to M M A teraz jest taki, no, najbardziej popularne, tak? E, chociaż, e, no też Federacja One pokazuje, że niekoniecznie musi tak być.
Dokładnie. W One bardzo mocno stawiają również na Muay Thai, również na K jeden. To jest taka organizacja, gdzie te trzy formuły, łącznie z M M A, są bardzo mocno promowane. Żadna nie jest pomijana. Tym bardziej w Azji, gdzie mamy takie no, korzenie, wiadomo, różnych sportów walki, tym bardziej Muay Thai.
Muay Thai.
No to bardzo dobrze się sprzedaje. Tam wyprzedawane są, wyprzedawane są całe hale, nawet jeżeli właśnie ktoś walczy w K jeden o pas. No i nie ukrywam, że to jest jedna z organizacji, gdzie, gdzie toczą się te rozmowy odnośnie naszych przyszłych walk. I zobaczymy, tak jak Martynka powiedziała, nie wiemy, czy stricte M M A, czy, czy jeszcze, jeżeli będzie dobry kontrakt, dobre warunki, to powalczymy również i w Muay Thai, i w K jeden. Wszystko zależy od tego, jak tam nasz menadżer to pozałatwia. My jesteśmy od trenowania, od walczenia, niech on się zajmie tym i właśnie ustaleniem dobrych warunków i, i tego, żebyśmy mieli gdzie walczyć po prostu.
No właśnie, Martyna, uważasz, że to będzie ciężkie takie przedstawienie, przestawienie się na stricte zawodowstwo? Czy przez to, że chociażby już jest pas zawodowego, e, mistrza zdobyty, to raczej nie widzisz aż takiego problemu? Po prostu zdajesz sobie sprawę, że te przeciwniczki mogą być, e, trudniejsze w rozpracowaniu.
E, Myślę, że nie będzie problemu z przestawieniem się na to zawodowstwo. Ja mam już na swoim koncie, no co prawda tylko cztery walki zawodowe, e, ale zawsze to jest jakieś doświadczenie. A poza tym no, mam ponad sto walk e, w amatorskim e, i kickboxingu, i Muay Thai, więc e, to jest już duże zaplecze.
Mhm.
Uważam, że te turnieje, szczególnie właśnie te I F M owskie, czyli Muay Thai e, międzynarodowe, dały mi bardzo, ale to bardzo duże doświadczenie. E, Tym bardziej, że no, tam można trafić na przeróżnych zawodników, e, na naprawdę najlepsze dziewczyny z danego kraju, dziewczyny, które biją się zawodowo, e, dziewczyny, które biją się w one, bo i takie miałam w swoich kategoriach.
Mhm.
E, Więc e, z takimi dziewczynami na wysokim poziomie już boje niejednokrotnie toczyłam. Także myślę, że to zaprocentuje w, później w tym zawodowstwie. No i ponadto ten format turnieji, gdzie chociażby tak jak teraz były trzy dni, e, intensywne trzy dni, trzy walki, trzy e, ważenia, gdzie do każdej kolejnej walki wychodziłam coraz bardziej porozbijana, coraz bardziej zmęczona i zajechana.
Mhm.
Myślę, że to mnie tak umocniło jako zawodniczkę i, i później takie wejście do ringu, do klatki, tylko na jedną <laughs> zawodową walkę, to no to <laughs> może nie spacerek, ale e, no myślę, że będę na to przygotowana, moje ciało, moja głowa, e, że naprawdę te wiele walk amatorskich, które stoczyłam, to no, zaowocują w przyszłości w tym zawodowstwie.
Spacerek. <laughs> No właśnie, trenerze, jakie plany na najbliższe, e, na najbliższe dni, najbliższe miesiące dla Martyny, ale też dla całego Legionu Głogów, bo wiemy, że to nie jest tylko Muay Thai, ale też kilka e, innych sekcji, chociażby brazylijskie jiu-jitsu, które odnosi sukcesy.
Tak jest. Tak jest. Tu jeszcze o Martynkę, yy, mówię o Martynce, no mieliśmy propozycję jeszcze na grudzień na walkę, jednak yy, wydaje mi się, że to się coraz bardziej oddala. Yy, dużą walkę, dlatego, dlatego o tym mówię, ale to chyba się oddali i, i zaczniemy te, ten debiutem w jakiejś właśnie dużej organizacji już w przyszłym roku. Yy, I teraz, teraz yy, ten wyjazd do Tajlandii, tam trochę potrenujemy, ale też troszeczkę Martyna odpocznie. Będzie mogła przede wszystkim jeść normalnie, nie zważając na dietę. I, i no cóż, jeżeli chodzi o nasze sekcje, jak najbardziej i bokserska prowadzona przez Piotra Jarokowskiego i, i brazylijskiego jiu-jitsu prowadzona przez Rafała Kaczmarka bardzo mocno się rozwijają. Ostatnio chłopaki też poprzywozili sporo medali właśnie z brazylijskiego. W boksie już wiem, że tutaj ustalany jest obóz z kadrą Wielkopolski. No, zauważają nas na każdym polu. Ja już powiedziałem w klubie, że no, powoli trenerzy przejmują ten klub, no bo mnie co chwilę nie ma. W tym półroczu to więcej mnie nie było niż, niż, niż było na miejscu. Teraz jeszcze ten wylot do Tajlandii, w grudniu Mistrzostwa Europy, gdzie jako trener jadę do Turcji. Podoba mi się to, również jestem prezesem klubu, że te sekcje się rozwijają. Jeszcze jakiś czas temu brazylijskiego jiu-jitsu w ogóle nie było, a teraz zdobywamy medale i to na tych najważniejszych imprezach.
Mhm.
W boksie było podobnie. Jesteśmy w tej chwili chyba jedynym sklasyfikowanym klubem w Głogowie, jeżeli chodzi o punkty z Mistrzostw Polski. I jeszcze tego medalu nie mam z Mistrzostw Polski, ale czekamy spokojnie. Trener też się rozwija, tak jak powiedziałem, jeździ na te szkolenia, na kadry wojewódzkie. Tam podpatruje pracę innych trenerów, podpatruje też jak ci najlepsi zawodnicy, bo też często przyjeżdżają tam mistrzowie Polski, jak oni pracują. Nasi zawodnicy z nimi sparują. To jest proces, prawda? Także ja spokojnie czekam, z miesiąca na miesiąc widzę, że ci ludzie są na sekcjach, jest zawsze pełna grupa, czy tu, czy tu. Jest z kogo wybierać po prostu. Chłopaki pracują, trenerzy również, oni sami się szkolą, jeżdżą do innych trenerów, tak jak Rafał jeździ do berserkerów, tam zdobywa kolejne belki na pasie i idzie cały czas w górę.
Mhm.
Piotrek cały czas właśnie z tymi trenerami z boksu, teraz wiem, że planują już, już na przyszły rok obóz ten na ferie. Bardzo mi się to podoba. Tak jak ja kiedyś zaczynałem, tak oni rozwijają swoje sekcje, ja tam nie ingeruję. Co najwyżej przychodzę sobie potrenować z nimi. Fajnie, że mają gdzie właśnie, tak jak powiedziałem, rozwijać coś nowego w klubie. To już nie jest tylko kickboxing, Muay Thai, ale już mamy i właśnie brazylijskie, i M M A, i boks, także naprawdę klub się rozwinął, jest wielosekcyjny.
Mhm.
Ja zawsze o tym marzyłem.
No tak, chyba Martyna można powiedzieć, że sztuki walki poszły w taką stronę, że nie można zamykać się na jedną dyscyplinę.
Tak, dokładnie. Poszły w taką stronę, coraz bardziej się rozwinęły każdy, każda po prostu z tych dyscyplin, że, e, no, że wiadomo, ja na przykład kocham Muay Thai i, i jakby to skradło moje serce, natomiast wiem, że nie mogę się na to zamykać, e, jeżeli chcę być jeszcze lepszą zawodniczką i dalej się rozwijać, a że muszę się otwierać na, e, na te parterowe, e, dyscypliny, na to, żeby przechodzić do M M A, zapasy.
Mhm.
E, no także nie warto się zamykać tylko na jedną dyscyplinę, a wiadomo, m, stawać się w niej jak najlepszym, dążyć do doskonałości w tej dyscyplinie, ale też być otwartym na, na inne.
Więc co, można Wam życzyć teraz spokojnego odpoczynku w końcu.
Tak jest.
Na pewno też ten odpoczynek, tak jak wspomnieliście, w Tajlandii będzie połączony i tak z mocnym treningiem, ponieważ no, tam jest kolebka całego Muay Thai.
Tak jest.
Będzie można pewnie też potrenować u najlepszych trenerów, którzy, u których coś się podpatrzy, zawsze coś innego, bo jednak uważam, że sporty walki też są takimi sportami, że często warto właśnie pójść do innego trenera, tak, do innego klubu, posparować z innymi zawodnikami, bo zawsze coś innego się podpatrzy.
Tak, tak. Trzeba tylko mieć ten swój plan na to, co chce, tak, na to, co chce się zrobić i e, tak powiedziałeś, no, czasami właśnie można czerpać troszeczkę z innych trenerów, e, e, podłapać pewne rzeczy i dołączyć do, e, do swojego tego właśnie planu bazowego.
Tak, bazowy styl i...
Jedziemy też do Tajlandii, e, tam polski trener otworzył klub, e, jedziemy właśnie zobaczyć, jakby stworzyć sobie bazę do tego, żeby móc potem wypadać co jakiś czas.
Mhm.
Tam też ma u siebie trenera, oprócz trenerów tych tajskich typowo pod Muay Thai, ma też od parteru trenera, od M M A. No i często tam zawodnicy z U F C przyjeżdżają na Phuket, a więc będziemy próbowali też podłapać się z innymi, aby Martynka mogła posparować może z którąś zawodniczką z U F C, potrenować. No jest taki jakby już dalekosiężny plan. Chcemy taką bazę stworzyć, żebyśmy mogli właśnie wyjeżdżać, trenować i przy okazji posparować z tymi zawodnikami z tego top, jeżeli chodzi o M M A.
Mhm. No co, mogę też e, chyba życzyć tego, żeby Martyna, chciałbym powiedzieć, że wypłynęła na szerokie wody, chociaż takie <laughs> wody już są e, zdobywane, ale przede wszystkim, żeby w tym zawodowym zawodowych sportach walki coraz głośniejsze to nazwisko było. Miejmy nadzieję, że tak będzie, bo to chluba czy to też dla regionu, czy, czy dla waszego klubu, tak? To jest przede wszystkim najważniejsze. Moimi Państwa gośćmi byli Martyna Kierczyńska, mistrzyni świata, mistrzyni Europy, no i teraz złota medalistka World Combat Games. Dziękuję, Martyna.
Dziękuję bardzo.
I Maciej Domińczak, trener Polskiego Związku Muay Thai oraz Legionu Głogów. Oczywiście też zapraszamy na fanpage Legionu Głogów, żeby się zapisywać na różne sekcje, czy to Muay Thai, czy kickboxing, box, czy brazylijskie jiu-jitsu, jak słyszeliśmy, wszystko jest <laughs> w ofercie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu i do zobaczenia.
Dziękujemy.